Przyznajemy, że trochę zwlekaliśmy z recenzją tego filmu. W zasadzie już wychodzi z kin, ale jeszcze w tym tygodniu myślę, że w pojedynczych seansach będzie można go zobaczyć. Niemniej zdecydowaliśmy się i tak nagrać tą recenzję, bo często tak jest, że jak już dany tytuł przeminie, już jest kilka tygodni po premierze, to już rezygnujemy po prostu z recenzowania tego filmu, ale tym razem jest inaczej, ponieważ raz, że to jest wyjątkowy tytuł, dwa, że zrobiony przez szalenie ciekawy team reżyserski, a ponadto podejrzewam, i pewnie ty też podejrzewasz, że ma jakieś szanse oscarowe, ponieważ no, Hollywood teraz kocha nagradzać, wyróżniać takie opowieści o mniejszościach amerykańskich. A tutaj jeszcze mamy do czynienia z ciekawym przypadkiem kina superbohaterskiego, ale w stylu indie, niezależnego.
Jak będą nominacje do Oscara, to chyba za scenariusz przede wszystkim.
Tak.
Może za rolę główną.
Też tak podejrzewam, że
I na tym by się raczej chyba skończyło.
co nie zmienia faktu, że są szanse, że będą jakieś tam nominacje, dlatego jednak warto zrecenzować.
A już myślałem, że to będzie ten film, do którego powstała miniatura, a recenzja nie powstała. Już tak myślałem, a jednak nie.
Kiedyś opublikujemy te wszystkie tytuły, gdzie jest miniatura, a nie ma recenzji.
Evelyn jest Amerykanką chińskiego pochodzenia i prowadzi pralnię razem z mężem. Przyjeżdża do nich jej ojciec i mają wyprawić mu przyjęcie. W tym samym czasie rodzina Wangów musi mierzyć się z problemami ze skarbówką. Pojawiają się również problemy na linii relacji matka-córka. No i pojawia się też w danym momencie ogromna intryga wieloświatów. Mówiąc krótko, opowiedziałem film, który nazywa się Wszystko Wszędzie Naraz, co świadczy o tym, że niełatwo go opowiedzieć.
Tak, trzeba przyznać, że jeżeli chodzi o ten film, to dawno nie miałam do czynienia z tak trafnym tytułem filmu, ponieważ faktycznie ten film to jest wszystko wszędzie naraz.
Naraz nie, właśnie nie da się naraz. To pomyślałem o tym długo, że naraz by się dało zrobić audio. Puszczasz naraz wszystkie ścieżki, a jak obraz pokazać naraz? Nie da się, nie da się. Tu jest akurat w tym naraz kłamstwo.
Wiesz, no naraz wszystko się dzieje w jej głowie, jest w wielu światach, w różnych osobowościach jednocześnie.
A ja tak chciałem dosłownie.
<laughs> No widzisz, filmowo jeszcze mogli się bardziej postarać pod tym względem, ale faktycznie ten film, jak w niego wchodzimy, no to od początku mamy takie poczucie, że jest to jeden wielki chaos, świat, w którym żyje nasza główna bohaterka, to jest taki chaos codzienności. Bardzo mi się podobało to, jak została zaprojektowana scenografia do tego filmu, właśnie ten dom naszych głównych bohaterów, ponieważ to była taka graciarnia, taka chomikarnia, No, wszystko tam było, wszędzie naraz.
Tak. Podoba mi się określenie na to chomikarnia.
<laughs>
Nie, że też w zonie ma chomikarni zazwyczaj. Ale tak, wszędzie jakieś poupychane pudła, worki, skrytki, masę papierów.
No ogrom tych półek, na każdej półce coś tam się dzieje, jest też bałagan. Tak, bolą, bolą i oczywiście no, dzięki temu mamy od razu psychicznie wejść w ten świat bohaterki, która jest no, zwykłą kobietą, która ma problemy w małżeństwie, ma problemy z prowadzeniem firmy, ma problemy z córką, ma problemy z ojcem.
No bolą oczy. No, jest tam w pewnym momencie powiedziane, że ona jest najgorszą wersją samej siebie. <laughs> Ale to ma być wartość w pewnym sensie.
Tak. No, jest to przytłaczający świat i muszę powiedzieć, że te pierwsze 20 minut to był czas, kiedy no, musiałam się naprawdę oswoić z tym filmem, ponieważ
To krótko, ja się dłużej oswajałem niż ty.
no, być może i pół godziny to trwało, <laughs> być może i pół filmu.
Być może i 40 nawet. No właśnie.
W momencie, kiedy już jesteśmy wprowadzeni do tej rzeczywistości wieloświatów, no to być może ten film nabiera takiego większego rytmu, że to wszystko jest znacznie bardziej paradoksalnie poukładane.
Ten chaos zaczyna mieć sens.
Jakoś tak, jakoś w tym szaleństwie nagle znajduje się metoda, ale ten wstęp do życia naszej bohaterki faktycznie się wydaje przytłaczający, ale z drugiej strony no też mam poczucie, że to było całkiem świadome. I też bardzo ciekawe jest to, że reżyserzy tego filmu, przede wszystkim Dan Kwan, ponieważ tutaj mamy do czynienia z taką parą reżyserską, która się nazywa The Daniels, ponieważ i jeden reżyser i drugi na pierwsze imię ma Daniel.
Dan Kwan ma Dan bardziej.
No, on ma Dan Kwan, ale jest Daniel Kwan oficjalnie, tak jego rodzice go nazwali. A druga część teamu to jest Daniel Scheinert, no i oni mówią o tym, że jak wpadali na pomysł stworzenia tego świata, stworzenia tej bohaterki, no to chcieli pójść w stronę opowiedzenia o tym, co to znaczy mieć ADHD. I tutaj bardzo ciekawa rzecz wynikła, ponieważ w czasie researchu jeden z tych reżyserów, czyli ten Dan Kwan, odkrył, że kurczę, chyba ja mam to ADHD i chyba ja jestem tą bohaterką i dlatego chciałem opowiedzieć tą historię, bo podświadomie czułem, no, że to jest moja historia. I w tym czasie pisania scenariusza poszedł na terapię, faktycznie został zdiagnozowany jako osoba z ADHD i ten film ma wyrażać to, jak odczuwa świat osoba z takim zaburzeniem, czyli właśnie mamy poczuć ten chaos, to przytłoczenie rzeczywistością, dokładnie, który doświadcza na co dzień taka osoba.
Ten nadmiar bodźców.
No i to też jest bardzo ciekawe.
To jest bardzo ciekawe, ale pokazuje, Myślę, że niektórym widzom, jak to musi być skomplikowane doświadczenie, ponieważ ten film na swój sposób, szczególnie w tej pierwszej części, to no, nawet bym powiedział, że mnie trochę odrzucał tym nadmiarem wrażeń, co pokazuje, że no, nie jest łatwo identyfikować się z człowiekiem, który ma zaburzenia, które tobie są akurat obce. W zasadzie trudno, żeby jakieś zaburzenie było bardziej mi obce niż to, biorąc pod uwagę, że ja jestem OCD-kiem. Więc dlatego pewnie trudno mi w ten świat strasznie było wejść. I dopiero kiedy ta historia przestała być historią o chaosie, a zaczęła być historią o relacji między matką a córką w znacznym stopniu, wtedy ten film mnie tak naprawdę dopiero kupił.
No właśnie, bo tutaj warto to podkreślić, że to jest 2,5-godzinny film super bohaterski, gdzie no, mamy do czynienia z takim potężnym kinem akcji, z wieloświatami, ale tak naprawdę, tak w tym rdzeniu tej opowieści to jest po prostu taki mały dramat rodzinny.
I ten kierunek, który obrał nasz świat filmowy, bardzo mi się podoba, że tak naprawdę nie chodzi o jakieś wielkie uniwersum, chodzi o tą jedną małą relację, która akurat dla tych ludzi jest całym wszechświatem i dlatego rozgrywa się na tak szalenie wielu polach.
Tak, no tutaj w tym filmie zostało to powiedziane w sposób bardzo dosadny, nieważne w którym wszechświecie się znajdziesz, jaką ścieżkę obierzesz swojego życia, to zawsze ta historia twojego życia będzie się kręcić wokół tych najbliższych ci osób.
Ale zauważ, że to jest jakaś tendencja, że kiedy wcześniej, nie wiem, wilani czy superbohaterowie mieli bardziej takie społeczne motywacje ratowania świata, tak teraz często jest ten element rodzinny, nie wiem, w Strażnikach Galaktyki była sprawa pomiędzy naszym bohaterem a ojcem.
No proszę cię, tutaj masz rację, no bo Thanos
No tak, Thanos również, oczywiście.
był przede wszystkim ojcem.
Tak, dlatego tych motywów oczywiście jest bardzo wiele. No tutaj to jest w tym maksymalnym stopniu pokazane, że tak naprawdę no nie ma tych wieloświatów. Tym wieloświatem jest po prostu życie rodzinne, które składa się z miliona aspektów, które czasem trzeba ogarnąć i jest to niesamowicie trudne.
No skoro mówisz o tych innych, bardziej franchise'owych filmach superbohaterskich, no to tutaj też nieprzypadkowo producentami tego filmu są bracia Russo, którzy no, są bardzo zaangażowani w to uniwersum Marvela. Zresztą nie wiem, czy to właśnie nie oni zrobili te dwie części podsumowujące i spinające te wszystkie historie w uniwersum Marvela, czyli to Infinity War i Endgame.
Chyba oni.
No właśnie, i nic dziwnego, że tutaj skusiła ich ta historia Dana Kwana i Daniela Scheinerta. I ja bym chciała tutaj powiedzieć, jak to jest szalenie ciekawy duet twórczy. Oni dopiero zrobili dwa pełnometrażowe filmy, to jest właśnie ten ich drugi. Zadebiutowali Człowiekiem Scyzorykiem z 2016 roku i to był wielki hit Sundance. I no, to jest faktycznie arcyciekawy film. Zupełnie osobny w swoim rodzaju. A jednocześnie mam poczucie, że tamtym filmem trochę nakreślili to, o czym tak naprawdę chcą opowiadać w kinie i póki co robią to bardzo konsekwentnie. Po prostu używają innych gatunków filmowych, żeby w zasadzie opowiadać o bardzo podobnych rzeczach, ponieważ Człowiek Scyzoryk to była ultraminimalistyczna historia. To był film dwóch aktorów tak naprawdę, bo przez lwią część filmu oglądamy na ekranie tylko Paula Dano i Daniela Radcliffe'a, który się wciela w nieboszczyka.
You're a wizard, Harry.
I Paul Dano w tym filmie wciela się w takiego też przytłoczonego życiem, który no w zasadzie w pierwszej otwierającej scenie chce popełnić samobójstwo, no wyraźnie ma duże problemy ze swoim życiem, jest przytłoczony tym, jak został traktowany przez ojca, jak był traktowany w szkole, bardzo przeżył śmierć matki. No wyraźnie postać Paula Dano jest takim odludkiem, który nie do końca potrafi sobie poradzić w rzeczywistości, za dużo ma traum, jakiegoś takiego wstydu też, jeżeli chodzi o masturbację czy seks, bo tutaj też jest ważne w tej twórczości tych dwóch reżyserów, żeby opowiadać o tych tematach tabu, tych elementach codzienności naszej fizjologii, o których zazwyczaj nie mówimy, bo uważamy, że są wstydliwe, no i nie warto o tym rozmawiać, a oni z tego zrobili w zasadzie całą swoją twórczość, ponieważ w Człowieku Scyzoryku kluczowe jest pierdzenie. W zasadzie pierdzenie nieraz uratowało naszym bohaterom życie i dosłownie pierdzenie jest taką apoteozą życia.
No mnie jeszcze nigdy nie uratowało chyba życia, przyznam szczerze, ale nie wiem.
Bo jeszcze nie spotkałeś na swojej drodze nieboszczyka Daniela Radcliffe'a. No i muszę przyznać, że to jest przepiękne małe kino w ogóle z piękną muzyką i w którym właśnie razem z Paulem Dano, dzięki temu nieboszczykowi, który już zapomniał, co to znaczy życie, odkrywamy na nowo piękno tego życia, zachwycamy się tą zwykłością codzienności. Takie przepiękne mamy sceny w tym filmie, kiedy nasi bohaterowie odtwarzają jazdę autobusem. I to są tak piękne sceny, tak się chce żyć, po prostu jechać tym autobusem i podziwiać Krajobraz za oknem, podziwiać ludzi, którzy wsiadają do tego autobusu. No naprawdę, no jest to film, który no stara się nam przekazać właśnie to piękno zwykłych momentów życia i też piękno tych elementów życia, których w ogóle nie zauważamy albo właśnie których się nawet wstydzimy, typu właśnie no nasza taka cała fizjologia. I mam poczucie, że Wszystko wszędzie naraz w zasadzie używając tylko innych elementów gatunkowych, no bo w tamtym filmie mamy do czynienia z takim kinem o zombie, z takim kinem survivalowym a la Castaway, no to z kolei tutaj we Wszystko Wszędzie Naraz, no to mamy do czynienia właśnie z tym kinem superbohaterskim, kinem akcji, w ogóle tutaj mnóstwo jest wrzucanych takich elementów miłości do kina, ale to też już się pokazywało w Człowieku z Scyzoryku. Tylko tam na przykład sobie nucili Park Jurajski, ale to też był ważny element tamtego filmu, a tutaj już mamy ogrom tych nawiązań filmowych.
No w zasadzie każdy ten osobny świat, do którego trafiamy, jest inspirowany jakimś gatunkiem, dziełem filmowym. No to podobieństwo, o którym mówisz, myślę, że nie wiem, ta fizjologia nie jest aż tak mocna we Wszystko Wszędzie Naraz.
Jest! Oczywiście, że jest, ponieważ jak się nasi bohaterowie przenoszą do innych światów? Właśnie wykonując jakieś takie idiotyczne, obrzydliwe czynności.
Nie tylko.
Nie tylko, ale często. Właśnie jakby ci reżyserzy szukali sensu prawdziwego, głębokiego właśnie w takich durnotach albo obrzydliwościach, że to też jest potrzebne w życiu.
Ale nie jest to film na tym oparty jednak, bym powiedział.
No na pewno nie tak jak w Człowieku z Scyzoryku.
Ale jest chyba rzeczywiście też ten temat próby odzyskiwania radości życia, bo osobą, która zatraciła tą radość życia, jest Joy. Dość sobie tutaj twórcy pofolgowali, jeżeli chodzi o imię postaci, żartując nieco, choć nie tylko żartując, ale w pewnym sensie pokazując, że dla matki, dla rodziców ta córka jest radością, ale sama w sobie córka tę radość zatraciła. No i teraz pytanie, jak być rodzicem dziecka z depresją, rodzicem dziecka, któremu się nie chce żyć, które w zasadzie najchętniej złożyłoby broń, no i nie wiem, pogrążyło się w tej depresji, czy wręcz nawet popełniło samobójstwo. Gdzieś tutaj takie pobrzmiewają tematy.
No tak, no Joy jest trochę taką alternatywną wersją Paula Dano z Człowieka z Scyzoryka.
Zresztą ona jakby zaprasza, ta postać Joy, chodź, zobacz, to życie jest bezsensowne, chodź, wszyscy wejdźmy do bajgla, który jest czarną dziurą. No i to jest wielkie pytanie, jak być takim rodzicem, jak radzić sobie z tym, jak pomagać takiemu dziecku, jak je wspierać. No i właśnie być może to wtedy jest wielka walka na wszelkich polach, próbując się wcielać w różnorodne wersje siebie, żeby temu podołać.
Tak, ale też mam takie poczucie, że nasza główna bohaterka no też nie docenia swojego życia. Też jest...
Tylko ona w zupełnie inny sposób, ona właśnie pochłaniają jej te wszystkie rzeczy dookoła, jest cały czas zabiegana, nie umie się zatrzymać, nie umie porozmawiać z mężem na temat ważnych spraw, bo zawsze jest coś innego, jakiś papierek do wypełnienia, gdzieś trzeba pójść, coś zrobić. No i ona się nie umie zatrzymać, za to ta córka po prostu już jest w tej otchłani ciemności i tam się zapada. A twórcy nam też trochę mówią, że jakby trzeba wywrócić tą rzeczywistość do góry nogami. Ona oczywiście, że zawsze będzie przytłaczająca, ale możemy tę egzystencję postrzegać inaczej i możemy sobie przyklejać na wszystko te oczy latające, śmieszne, które są takim synonimem, metaforą małych radości życia i można dzięki temu to życie zacząć doceniać. No i tą postacią, która docenia to życie, jest mąż i ojciec w tej rodzinie. On wydaje się taką głupiutką, nieporadną postacią, ale właśnie jest zupełnie odwrotnie. To on potrafi z tego życia czerpać, to on też jakoś tam trzyma tę rodzinę właśnie dzięki tej swojej pozytywnej, wydawałoby się czasem głupkowatej energii. I to jest też taka nauczka dla nas, żeby czasem być takim uroczym, głupkowatym, ale tak naprawdę z tego czerpać siłę i dawać tę siłę osobom najbliższym. No właśnie, jeszcze chciałem taką dodać erratę do tej oscarowej małej pogadanki, którą mieliśmy na początku, bo zupełnie zapomniałem o Jamie Lee Curtis, a uważam, że to jest fantastyczna rola drugoplanowa i kto wie, czy to też nie jest rola drugoplanowa na nominację do Oscara. Naprawdę <laughs> ja jej nie poznałem w ogóle. No jest trochę niepodobna do siebie.
Co ty gadasz?
No trochę jest, ale jest fantastyczna, jest po prostu genialna jako ta taka zrzędliwa księgowa, ale tak naprawdę po prostu osoba, której brakuje też miłości w życiu i dlatego jest ta zrzędliwa.
Po prostu...
Mamy jeden ten świat, w którym jest pokazane, że ona łaknie tej miłości.
Mhm.
To jest mój ulubiony świat, <laughs> świat z parówkowymi palcami. No, muszę tu przyznać, że to mnie śmieszy strasznie. Jakoś to jest tak absurdalne i tak dziwaczne, że za każdym razem jak pojawiał się ten świat, to ja wybuchałem śmiechem.
Tak, w tym świecie było wszystko udane, bo nawet było pokazane, jak zaczął się ten proces ewolucji w stronę parówkowatych palców. No i wtedy mamy fragment z Odysei Kosmicznej, kiedy to zwyciężają małpy z parówkowatymi palcami. Także tutaj faktycznie wszystko się udało. No ten film pęka w szwach od takich kreatywnych pomysłów. W ogóle nie wiem, czy byś mi uwierzył, gdybym ci powiedziała, że ten film powstał za śmieszne pieniądze, jak na to, ile tutaj właśnie CGI, różnych pomysłów, właśnie te wieloświaty, to nadal trzeba pamiętać, że wyprodukowało ten film studio A24, które jednak no...
Słynie z tego, że robi świetne filmy za małe pieniądze.
Otóż to jest to niezależny film superbohaterski, który kosztował bodajże około 20 milionów dolarów.
To nie jest W ogóle mają takie budżety. Czy Zielony Rycerz też nie kosztował bardzo podobnych pieniędzy?
Tak.
Też trudno uwierzyć w to. Powinien kosztować 120 milionów. No.
A i można.
Można. 24 pokazuje, że w ogóle dużo można. To jest pod tym względem naprawdę wyjątkowe studio, które w pewnym sensie odwraca dynamikę działania Hollywood i kto wie, czy nie będziemy za te 10-20 lat mówić o tym, że to A24 zapoczątkowało pewien przełom w robieniu kina.
Że uratowało kino amerykańskie.
Tak, w dużym stopniu to też prawda, bo ta świeżość często płynie od tego A24. Jak widzicie, doceniamy ten film, chociaż chyba nie jesteśmy tak hura optymistyczni w stosunku do Wszystko Wszędzie Naraz, jak hura optymistyczne były opinie krytyczne, bo ten film jednak jest określany jako arcydzieło, ale może to trochę wynika z tego, że mimo wszystko, no właśnie my nie jesteśmy tak intensywni, jeżeli chodzi o te doznania, a świat współczesny jednak jest światem trochę takim jak Wszystko Wszędzie Naraz i być może stąd wynika też ten zachwyt tym filmem.
Poza tym podejrzewam, że jednak zawsze trochę bardziej krytycy się zachwycają, kiedy rozpoznają cytaty z innych filmów, a faktycznie ten film jest przeładowany takimi rzeczami. No
My się tak nie zachwycamy.
każdy z tych wieloświatów to jest osobny film, który nawiązuje sobą do znanych dzieł. No i faktycznie była to świetna kinofilska zabawa, ale no tak, no to nie jest to, co nas kręci najbardziej w kinie. Niemniej sam film bardzo polecamy, a chyba jeszcze bardziej polecam Człowieka z Scyzoryka.
Tak słychać po tobie, że jeszcze bardziej polecasz Człowieka z Scyzoryka.
<laughs>
Ja bym ten film być może polecił tym osobom, które w jakimś sensie chcą, nie wiem, wesprzeć się w walce o dobro innego członka rodziny, który ma depresję, który ma problemy z radością życia, bo no chyba właśnie z tego można czerpać największą siłę z tego filmu.
Tak, trzeba przyznać, że ta relacja matki z córką została tutaj poprowadzona w sposób bardzo poruszający i pod koniec tego filmu, no, wzruszyłam się.
Ja się też wzruszyłem, tak.
<laughs> No właśnie, więc no, jest to dobre kino i na pewno warto zobaczyć ten film. Zresztą podejrzewamy, że mnóstwo z was zobaczyło ten film, więc teraz czekamy na to, co wy macie do powiedzenia na ten temat. A od nas póki co to by było na tyle. Pa!